Witaj. Zapraszam Ciebie dzisiaj na medytację wdzięczności. Usiądź wygodnie i wsłuchaj się w ciszę. Niech każda kropla rosy będzie dla Ciebie wdzięcznością, jak szal porannych gwiazd srebrzystych. Niech utuli Twą duszę z wdzięcznością i pięknem. Pozwól sobie, by wdzięczność wypełniała Twoje serce, Twój umysł, Twoje ciało, całego Ciebie. Poczuj, jak światło promieniuje, rozchodząc się we wszystkich kierunkach, że całemu światu mówisz o wdzięczności, że mój świat troszczy się o mnie. Często powtarzaj te słowa w każdym przypadku, niezależnie co się dzieje, czy złego, czy dobrego, czy spotkać cię sukces. Powtórz sobie, że czy rzeczywiście mój świat troszczy się o mnie. A kiedy zderzy się z przykrością, powtarzaj, wszystko idzie tak jak trzeba. Mój świat wie, co dla mnie dobre i wie, jak o mnie zadbać. Będzie tak jak trzeba, bo mój świat troszczy się o mnie. Te słowa mają moc. Tą technikę ujęłam w moim życiu jak nawyk. Bądź wdzięczny za wszystko. Im więcej wdzięczności czujesz, tym więcej wdzięczności dajesz. Wdzięczność jest tak jak magnes. Przyciąga cuda do twojego życia. Im bardziej jesteś wdzięczny, tym więcej masz rzeczy, za które możesz być wdzięczny.
To wspaniały dzień wdzięczności. Wdzięczność to dar życia, bo każdy dzień jest darem, który Ty czynisz. Każdy dzień jest cudem, który Ty czynisz. Każdy dzień jest miłością, którą się dzielisz. Otwórz swoje ramiona szeroko, by przyjąć wszystko takie, jakie jest, co ofiaruje Ci wszechświat. Żyj pełnią miłości, bogactwa i szczęścia. Mój świecie, jakże jestem wdzięczna za wszystko. Bywają chwile w mym życiu, że obdarowujesz mnie obfitością. Cóż mogę Ci dać w zamian? Wdzięczności serce, cichość, pokorę. Wdzięczności odkrywam mą prawdę, moją miłość do Ciebie, moją autentyczność, szczerość i prawdę. To dar kochania. To cudowna podróż ku światłu bezwarunkowej miłości. O, jakże bardzo Cię kocham, mój Boże. Nie ma końca, bym powiedziała jedno słowo. Jestem Ci wdzięczna za wszystko, za życie. Wdzięcznością pomnażam obfitość wzrastania w duchowości. Kocham Cię nad życie. Uczę siebie kochać. Jestem autentyczna. Zasługuję na Twoją miłość i wszystko dostaję. I nic nie oczekuję. Każdy dzień rozpoczynam z wdzięcznością.
Poczuj swoją moc i przywitaj ten dzień z miłością i wdzięcznością, z otwartymi ramionami. Poczuj swoją moc swojego oddechu, swojego głosu, swojej miłości, wdzięczności i przebaczenia. Poczuj moc swej gotowości, a świat wyjdzie ci naprzeciw. I poczuj, że jesteś wspaniałą boską istotą i zasługujesz na dobro, na wszystko, co najlepsze. Poczuj w sobie wewnętrzną moc i pozostań w harmonii, w praktyce wdzięczności. Zauważ, że wszystko staje się inne, prawdziwe, że w Twoim życiu zmienia się wszystko. Praktykuj wdzięczność. Wdzięczność do samego siebie. Praktyka do miłości samego siebie pomoże Ci żyć w harmonii z sobą. Za co jestem sobie wdzięczny? Podzielę się z Tobą listą, za co ja jestem wdzięczna sobie, że w ostatnich miesiącach potrafiłam zwolnić i odpuścić, że codziennie wstaję przed sobą, aby zrobić praktykę jogi i medytację, że codziennie dokonuję zdrowych wyborów w żywieniu, że pozwalam sobie czasem na małe przyjemności, nie mając przy tym wyrzutów sumienia, że w ostatnich miesiącach potrafiłam zwolnić i odpuścić.
Jakże bardzo jestem wdzięczna za kwiaty, które sama posadziłam i sprawiają mi radość. Za prezent, który sama sobie podarowałam. Za cudowną sukienkę, która nie była najtańsza. To inwestycja w siebie, w lepsze samopoczucie, że kupiłam sobie wspaniały perfum, które daje mi, że czuję się sama z sobą wspaniale. Także jak bardzo jestem wdzięczna, że jestem wartością, że wyznaczam swoje granice. Jakże jestem bardzo wdzięczna za wiarę w siebie i dodaję sobie otuchy w chwilach niepewności, że nie narzekam, że nie oczekuję, aż ktoś mnie przytuli. Jeśli potrzebuję, to w danym momencie przytulam się do drzew, do kwiatów. Jestem wdzięczna za codzienne, drobne akty miłości, że umiem się przytulić do mojego Boga, do Matki Ziemi, którą całym sercem kocham i za to jestem wdzięczna. A ty za co jesteś wdzięczna? Jak się masz z tym? Podziel się ze mną i z tymi, którzy byli na tej medytacji. Znajdź w swoim życiu rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Cudownego dnia.